Siema ludziska, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku zagrajmy w FTL, czyli Faster Than Light, gry indie. Zmienię sobie na początek ekipę, oczywiście ja, tylko nie w wersji damskiej, ja was proszę. Na Pawlaka, no i oczywiście jeszcze lub Kurca. Teraz ludziska będę się starał odkryć kilka statków. Mianowicie typ B, albo po prostu ten Stealth Cruisera. To gdzieś tam u Enki spotkamy. I oczywiście na normalnym poziomie trudności nie będę tutaj leciał. Czyli tak, standardowo lub kurc na uzbrojenie, Pawlak na osłonki. Tego tutaj nienawidzę. Okej, rakietkami na osłonę ich. Oni chcą mi dać 3 pociski, jedną część od dronek i 15 złomu. Nie chcę tego. Dobra, niech się szybciej napęd ładuje. Okej, mamy pożar. Paweł z Kurcem, gaście go. Dobra, Paweł to naprawi. Lub kurc do roboty. Ugaś ten pożar. Dobra, to sobie wróć tutaj. Dobra, skaczemy, bo tu nie ma teraz czasu. Damy sobie jakoś radę najwyżej. Fight the ship. Dobra. Więc tak, standardzik. Artymitkami po tym. Pawlak oberwał. Razem z osłonkami. Zaraz tu pożar ugasimy. No, ja też musiałem oberwać. Niedobrze, niedobrze. Dobra, chłopaki. Po co mnie atakowaliście i po co zrzuciliście to? Dobra, idźcie się uleczyć, chłopaki.
Mhm. Super. Nawet więcej dostaliśmy niż zakładałem. Dobra, ja też muszę się uleczyć. Okej, co my tu mamy? Może tutaj podskoczymy. Okej, kolejna bitka. Po osłonkach standardowo i chwilę przeczekamy na laser. Już pożar na dzień dobry, no bez jaj. No już nigdzie nie uciekną. Mogę tam jeszcze im do pilotażu trochę odjąć. No i pięknie. Mhm. O, nice. Super, dobra, do sklepu. I co my tu mamy? Steel Weapons. A to mnie interesuje. To by się przydało. Arm. Szybsze ładowanie pocisków. 15%. No nie wiem, nie wiem. Wiecie co, na razie sobie pójdziemy troszeczkę w osłony. Okej. Zrobimy jeszcze dwa skoki w tej galaktyce, a może nawet trzy, jeśli się uda. Mhm. Pięknie. Troszeczkę sobie tutaj pozwiedzamy. Standard. No, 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 come on. Okej, wysysamy powietrze. Paweł, dasz radę. Dobra, pójdziemy im od razu po układzie. No i tyle by było w temacie. No i pięknie. No, Pawlak naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. W sumie też by nie było głupim rozwiązaniem takie coś jak mają statek Engi, naprawianie. Ale dobra. Jeszcze dwa skoki. Więcej walki, tym lepiej na tym pierwszym poziomie.
Artemitka. Tu chwilę poczekamy, co mi włączą. Ej, no bez jaj. Dobra, jedno mogą mi wyłączać. Ho. Pięknie. I oczywiście po napędzie. No, już się dronka nie naprawi. Dronki są głupie. Rzadko kiedy uciekają, a w pierwszym odcinku musiałem już wszystkie nawiać. Okej, 24. Skraple. O, i teraz mamy dwa pociski. Jeszcze ładnie. Elegancko. Wiecie co? Jeszcze dwa skoki. O, oni mają dronki. Czyli standardowo w taki sposób poleci najpierw te dronki rozwalić. Albo chociaż tu... O, 8 pocisków to jest dosyć dobre już ich zagrywka, ale nie, dziękuję. Okej, zrobimy tak. O, straciliśmy Artemitkę. Dobra, to trzeba jeszcze po napędzie pójść. Mhm. No i pięknie. Mogą przysłać na ich ofertę. Okej. Tu tylko mają tą wygodę, że mają rakiety. No i po rakietach. Jeszcze po napędzie im pójdziemy i powinno być całkiem spoko. Nice. Cholernie mało mi to dało. Huh. Nie zdążę zaś potem nawiać, dobra. Spadamy stąd. Następnego sektora. Mantis. Do tego podskoczymy. Mhm. O, sklep na dzień dobry, jak miło. Ja się bardzo cieszę. Mhm.
Kusi mnie to kupić, że tarcza się szybciej regenerowała 15% szybciej. Ale mamy tu do dronek. W sumie to też by się przydało. Nie powiem, że nie. Okej, najpierw statek, znowu dwa razy do osłonki. Możemy mieć overpower osłonę. Tak, żeby nie mogli jej przebić, to by było nawet nie głupie. Chłopaki tutaj. Mamy szturm. Pawlak da sobie radę. Okej, bijcie się chłopaki, bijcie się, bijcie się. Okej, pięknie. Dobra, ja wracam sobie na to. Rób kurs do siebie, Pawlak niech jeszcze się uleczy. Najwięcej tutaj obrażeń dostał. Dobra, skaczemy. Najpierw po osłonie pójdziemy. A salami wykończymy ich. Niepotrzebnie używam artymitki. Ale dobra, niech już będzie. 4 paliwa, nie. Jestem ciekawy, co pierwsze naprawią. Chyba nie zdążyli. Mogę im sobie dać te dwa paliwa. Okej, powiem się po statku cywili. Ale jakiś tutaj. To sobie dasz ładnie radę.
Okej, kogoś mamy. O, mamy pomocnika. Nawet i lepiej. Tsai Heng. No dobra, jakiś chyba Chińczyk. Mhm. Tak to naprawi, bo ma troszeczkę, niech sobie już idzie w skilla. Ale po prostu to też ładnie naczepał. No, mi średnio idzie. Pilotowanie zawsze nie było moją mocną stroną. Dobra. Skaczemy dalej. O. Mhm, oberwałem. Okej, skończyło się atakowanie ich. No i co wam to dało? Pięknie. Statek. Zaraz dwa do osłony. Idziemy w protekcję. Ładnie. Co tu jest? Aha, to są te niebezpieczne sektory. Dobra, to jeszcze wykonamy jeden skok. Dobra, nie będę ryzykował, bo czasami stracę któregoś z naszej wielkiej trójki. Okej, co, pójdę się uleczyć na tej zasadzie. Okej, i spadamy do kolejnego sektora, do Engi. U Engi właśnie można znaleźć tego cruisera. Tylko musimy dostać wiadomość. Dobra, do sklepu mi się nie opłaca na razie lecieć. Mhm. Nic ode mnie dostaną. Co, jestem jakaś akcja charytatywna? Aha. Coś jeszcze dostałem. Aha, dobra.
O, no to mamy tanka. Lockdowna. Lockdown. Ale to mi się wyłączy? Bez jaj. Dobra, idziemy po tarczach. O, standardowo. Oni mi nic nie zrobią teraz. Pięknie. O, sklepik jest, nawet ładnie się składa. Naprawimy wszystko i teraz tak. <laughs> Nie wiem, czy nie kupić sobie właśnie. To zadaje 2 damage'a, to 1. To potrzebuję 3, to 2. Dobra, kim kupimy te, co potrzebuję 3. Niech stracę. <laughs> Coś im chyba nie wyjdzie. Dobrze, kupiłem tę trzecią osłonę. Okej, ja tak korzystając z okazji może sprawdzimy, jak to działa. Pojedziemy im po osłonach i po broni. Cholera, naprawili to. To jest lipa. O, uciekli. No, szkoda. Fajny statek. O, biją mnie. Fuck.
Mhm. Uciekli. Dobra, ja wracam. Pawlak na swoje stanowisko. Idź się podlecz. Osłony. Po osłonach. I po napędzie. Musimy iść, to jest musowe. Dobra, ty idź to napraw. No to będzie pomalutku życie schodziło. Dobra, artemitki wysilamy, tam się już nie będę z nimi bawił. Ładnie mi dupę przyczepali. Ile masz tego życia? Mhm. Dobra, idź się ulecz. Ja tak samo pójdę. Pawlak też. I mamy komplet tutaj na razie. Kurs trochę pokiereszytowany. Ja już wracam. Dobra, ten na swoje. Ty masz ładnie życie nawalone. A, dobre to jest. Możesz tutaj siedzieć, niezłe. To nie jest głupie nawet. A dobra, na razie skaczemy. Next sector i Zoltan. Szkoda, że Engi więcej nie ma. Więcej. Tych, no, galaktyk. Engi. Zoltan mi jest akurat w tej chwili niepotrzebne. Naprawimy wszystko. Kupimy sobie napędy. W wersji hurtowej. Ile kosztuje? 25. No dobra, będziemy musieli zbierać. Zobaczymy, co w tym sklepie mamy do zaoferowania. Nic ciekawego. To co, pociśniemy dalej.
Tego nienawidzę. Nie wiem, czy Artemitka da radę. Zobaczmy. Jak to przejdzie przez... No właśnie, nie przejdzie. Dobra, idź to napraw. Pięknie. O, bez jaj. Dobra, żeby mi nie uciekli. Mhm. Nice. Dobra, skoczymy tutaj obok. Żadnych nowości. Dobra, to nas czeka troszeczkę akcji. Dobra, po osłonach. Dobra, mam nadzieję, że to się zdąży naładować. Pięknie. No. I powinno być po robocie. Dobry ten laser. Zostaje mi jedno życie. Co wy mi dajecie? 4 pociski, 4 paliwa i 22 skrapy. Nie. No dobra, i teraz tak. Tak, to teraz potrzebuję, żeby Artemitki odpalić. <laughs> Te lasery nie są głupie. Znaczy ten laser, ale tu potrzebuję jeszcze dwa paliwa, nie. Chociażbym musiał kupić jeszcze cholera jeden. W razie co na laser na wyłączanie. Do NG skoczymy. <laughs> No i super, jeszcze dostaliśmy po dupie. Okej, na to mnie stać tylko. Lipa.
Co?